O, Przekątna przekroju osiowego walca ma długość cztery centymetry, jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem sześćdziesięciu stopni. Obwód podstawy tego walca jest równy. I tak, ten walec, który tu widzicie, jest w waszych tablicach maturalnych. Ja go tu tylko sobie pożyczę. I tak, jak mowa o przekroju, no to musimy go przekroić. Więc kroimy wzdłuż osi. Hop, pyk. Przekrojony. Czyli przekrojem mm, osiowym walca tak naprawdę jest prostokąt, no nie? I o czym oni mówią? Że e, przekątna tego przekroju, no to róbmy sobie przekątną, jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem sześćdziesięciu stopni. Czekajcie, zapomniałam to sobie odklikać znów. Czyli między tą zieloną a różową to jest sześćdziesiąt stopni. Jak tu jest sześćdziesiąt, tu mamy dziewięćdziesiąt, to tu jest trzydzieści, tak na marginesie, no nie? I teraz tak. Przekątna przekroju, czyli ta zielona kreska ma cztery. Tak? Bo to jest ta przekątna. I teraz tak. Hmm. Potrzebujemy, żeby obliczyć obwód podstawy tego e, walca, to co potrzebujemy? Żeby obliczyć obwód, to się równa dwa pi r, tak? Czyli potrzebujemy wyliczyć to r. W jaki sposób to zrobimy? No, możemy to zrobić znów na dwa sposoby, ale nie będę tego rozpisywać na dwa zadania, bo tak, pierwsza możemy spostrzec, że tutaj ten nasz walec to jest jakby połowa trójkąta równobocznego, tak? I mm, jak to ten bok trójkąta równobocznego ma cztery, to tu na dole mamy połowę jego, czyli średnica to dwa, więc promień to jest jeden. Ale równie dobrze możemy skorzystać z funkcji trygonometrycznej. W tym wypadku to będzie kosinus sześćdziesięciu stopni, czyli to będzie ta nasza średnica, nazwijmy ją D, do cztery, tak?
I kosinus, yy, w ogóle w jaki sposób ja to, a to nagram Wam filmik o tym, w jaki sposób szybko można rozkminić yy, te funkcje trygonometryczne. Bo kosinus to przytula. Ja zawsze mówię, że kosinus przytula ten kąt, o którym mówimy. No nie widzicie? On idzie od, od tego, on idzie od e, tego boku do przeciwprostokątnej. Tak, więc przytulił sobie ten kąt nasz. No i teraz wystarczy, że będziemy wiedzieć, ile wynosi kosinus sześćdziesięciu stopni. To wiecie z tablic matematycznych, chciałam mówić. Z waszych tablic maturalnych, że to jest jedna druga, d to cztery. Mnożymy po skosie, czyli mamy jeden razy cztery równa się dwa razy d, czyli cztery równa się dwa d, więc d równa się dwa. To, co ja już na początku Wam powiedziałam. Więc skoro chcemy wyliczyć promień, d to się równa dwa promienie, czyli dwa równa się dwa r, więc r równa się jeden. Czyli dwa pi razy jeden równa się dwa pi, więc poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C. Jeszcze raz tu Wam pozaznaczam. Tu mamy to D, to jest to, tak? cztery nasze to jest to zielone, tak? Nasz kosinus sześćdziesięciu stopni zamienił się nam na, ups, na jedną drugą. I jeszcze mamy tutaj nasza przekątna, tak? D. A czekajcie, bo przekątna była pomarańczowa, żeby już było wszystko ujednolicone. D to jest dwa. Więc cały czas to D to jest ta sama przekątna. Mhm. No i pojawiło nam się R, czyli ta połowa tej, e, połowa średnicy, przepraszam Was, nie przekątnej, tylko średnicy, przejęzyczyłam się. I wtedy już wyliczam i mogę podstawić tą jedynkę tutaj. Widzicie mniej więcej, co skąd wynika, no nie? I więc albo możecie korzystać z naszej funkcji trygonometrycznej przy wyliczeniu tego R-a, albo, e, albo możecie po prostu zauważyć, że to jest trójkąt równoboczny. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.